Kawa z rana, jak... Plan jest taki teraz, że idziemy z Lulą na spacer poranny, a potem idziemy sami na spacer, znaczy nie na spacer, ale pójdziemy do Aldiego, bo w Aldim jest coś, co bardzo chcę i w tym momencie kapitalizm wygrał wszystko, bo szukałam czegoś takiego i prawdopodobnie jest to w Aldim. Może u mnie nie być, ale w Polsce jest. Dlatego yy, idziemy, jest godzina <laughs> dziewiąta, tutaj jeszcze słońce dobrze nie wstało. Ja jestem taka, no ale jest po prostu taki mood y, śpiący. Ja ostatnio stawiam wszystko na sen, żeby być wyspaną i wypoczętą. Byłam w Aldim i dorwałam koc i poduszkę muchomorową. Jestem bardzo szczęśliwa, bo myślałam o nowym kocu i właśnie nadarzyła się taka okazja, a teraz przyszłam sobie do mojego miejsca, do mojego lasku. Z racji tego, że to jest nie tak daleko, takie niecałe dziesięć minut pieszo od tego Aldiego, więc stwierdziłam, że wejdę. Ostatnio właśnie lubię sobie wejść rano do lasu, chociażby usiąść na dziesięć minut i pomedytować. Mam wrażenie, że jak bywam częściej w lesie niż w mieście, to mój mózg <laughs> lepiej działa. I gdzieś tam faktycznie potrzebuję tego, ale jest błoto. Dobrze, że mam kalosze dzisiaj. Muszę się skupić, wiecie, <laughs> żeby przejść i się nie wypieprzyć. E, mój mózg tego potrzebuje. Jestem akurat na rozdrożach. Mój mózg tego potrzebuje i ja tego potrzebuję fizycznie i duchowo. Jestem mega spocona w tej kurtce, bo jest już prawie piętnaście stopni. Także idę w moje miejsce, yy, ale jest zapach liści po deszczu. Idę chwilę, dosłownie pomedytuję dziesięć minut, żeby trochę ten mózg, wiecie, trochę ruszyć i będziemy się przygotowywać. No i też to jest, wiecie, takie połączenie z tą obumierającą przyrodą na Samhain.
Udało mi się. To jest, kochani, koc w muchomory, który świeci w ciemności. I do tego była poduszka jedna, też która świeci w ciemności, muchomorowa. Lula jest nią bardzo zainteresowana. <laughs> Lula jak taki niezadowolony dzieciak. Dziś ogólnie jest zaćmienie słońca i absolutnie u mnie jest zerowa widoczność niestety. Ale cieszę się, że było mi dane być w tym lesie, zrobić rzecz, pomedytować i że to tak fajnie wyszło. Nie widać tego zaćmienia nic a nic, ale też mamy sezon Skorpiona, sezon zmian, transformacji i <laughs> niekoniecznie udanych glow-upów, co widać po mojej grzywce. Jak planuję dzień? Ja zawsze robię to w planerze i robię to, gdy mam taki czas. Czasami to robię po śniadaniu albo przy śniadaniu, ale z racji tego, że dzisiaj miałam, miałam, chciałam rzeczy ogarnąć z rana, więc zrobiłam to dopiero po powrocie. Zawsze wypisuję sobie wszystko kolorami. To jest sposób, który podpatrzyłam u Wiktorii Slavic Book. Każdy kolor jest odpowiedzialny za coś innego. U mnie ten kolor jest za tę pracę, ten kolor jest za tę pracę, to za to, a ten za obowiązki domowe. I jak mam taką listę rzeczy, które muszę dzisiaj zrobić, to jest to wspaniałe, bo ja wiem, co muszę zrobić i jestem bardziej, a jak nie powiedziałabym, że bardzo zorganizowana dzięki temu i taki sposób bardzo polecam. Od dwóch lat stosuję planery, dwóch, trzech lat. Tak naprawdę, tak naprawdę rzetelnie i powiem Wam, że to bardzo ułatwia życie, przynajmniej mi, bo nie każdemu to pomoże.
A ty jakie czary będziesz robić w tym roku? Co? Jakie czary będziesz robiła w tym roku? A ty jakie czary będziesz robić w tym roku? Co? Jakie czary będziesz robiła w tym roku? Słucham panią.
Dzisiaj mamy i nów, i zaćmienie, i sezon Skorpiona, i do tego księżyc w Koziorożcu, i takie rzeczy się dzieją z Wenus. Z racji tego, że te zaćmienia są bardzo czarownicze, no to ja dzisiaj byłam złożyć ofiarki, tutaj się modliłam, tu tamto, tu coś tam. Stawiałam karty, medytowałam, bo mam teraz taką naprawdę dość mocną rutynę medytacyjną, ale mimo wszystko tych rzeczy związanych ze światem duchowym, tak to trzymam po prostu niepotrzebnie, to trzeba się zająć rzeczami ziemskimi w postaci obiadu. Ja na to Samhain nie mam jakichś niesamowitych, czarowniczych planów. Na pewno zrobię komunię z duchami i zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Wiem, że zdania są podzielone odnośnie tego, co się dzieje astrologicznie na niebie. Jedni się wstrzymują ze swoimi jakimiś em, rzeczami, inni będą robić, więc ja Wam powiem tak. Obecna sytuacja na niebie bardzo mocno podzieliła w ogóle ludzi. Jedni będą robić rzeczy, inni nie będą robić rzeczy. Z racji tej pozycji właśnie Księżyca, Wenus i tego wszystkiego, zaćmień, nowiów yy, i tak dalej. Widzę, że są takie dwa obozy ludzi, którzy nie będą właśnie nic robili w tym czasie oraz ludzi, którzy będą robili rzeczy w tym czasie. I teraz tak, ja nikogo do niczego nie zmuszam. I z racji sama tego, że ja astrologią się interesuję, ale nie jestem astrologiem, bo ja mam za mało wiedzy, żeby do tego aspirować. Ale patrząc na to, co się będzie działo, ja osobiście z niektórymi swoimi działaniami się wstrzymuję, jak na przykład z jakimiś większymi e, takimi obchodami druidycznymi. Właśnie na pewno zrobię tą komunię i tutaj jakąś taką małą, taką dosłownie podstawowe y, ceremonie, rzeczy, ale powstrzymuję się od jakichś dużych takich celebracji. Pamiętajcie, że Samhain to jest taki niesamowity czas w roku, kiedy ta zasłona jest najcieńsza między światami. I właśnie tutaj jedni będą mówić, że ta astrologia nie ma na to wpływu, bo tutaj jest właśnie ten czas, kiedy y, mamy to święto, powiedzmy, związane z naturą i to jest właśnie to zejście do podziemi. Ja uważam, że my, planety, układ i kosmos jesteśmy połączeni z sobą mm, organizmem. Jeżeli interesuje Was dokładna sytuacja na niebie, która będzie się działa tego trzydziestego pierwszego, to zobaczcie sobie w Astrosiku albo u jakiejś osoby, która zajmuje się astrologią, bo ja uważam, że nie mam takich niesamowitych kompetencji, aby o tym mówić. Siemanko, witajcie w mojej kuchni, witam Was w segmencie kulinarnym. A więc tak, z racji tego, że jesteśmy slow...
Że jesteśmy slow life'arzami, tak możemy powiedzieć sobie. I mm, co tu się dzieje? I tu jest rozsypany cynamon, nieważne. I tego, że gotujemy z resztek, to dzisiaj, to dzisiaj wykorzystamy resztki, moi drodzy. Tylko zanurkuję do mojej kuchni. I wykorzystamy sobie resztki ananasa, którego mam i używałam go do pieczenia ciasta. Wykorzystamy sobie resztkę śmietanki i to wszystko. Ponieważ będziemy dzisiaj robić taki sos azjatycki, jakby trochę. I do tego podamy ryż. A sos jest dość prosty. Ja, ten przepis jest z internetu. To jest inspirowany holenderskim sosem do frytek orzechowym, ale do tego sosu będziemy sobie wykorzystywać, to jest opcjonalne, to jest moja wariacja, sos sojowy. Będziemy sobie wykorzystywać miód i my sobie wykorzystamy miód z Sycylii oczywiście. To to masło orzechowe. Masło orzechowe i, i tak jeszcze myślę, czy coś, no i wodę. I do tego potrzebujemy jeszcze miski. Do tego ugotujemy sobie ryż i będzie takie, taka azjatyckie, taki azjatycki vibe. To nie jest azjatyckie, to ma azjatycki vibe. Coś jeszcze chciałam powiedzieć. Po prostu potrzebuję zużyć resztki. Wczoraj też był obiad z resztek. Wczoraj był bardzo zacny obiad, bo wczoraj były pieczone pomidory, pieczona cukinia z pieczoną kukurydzą, z czosnkiem, cebulą. To wszystko zostało zblendowane na niegładki sos. I do tego mieliśmy wspaniały makaron bezglutenowy, warzywka, a dzisiaj taki sos z ryżem, dlatego że nie chcę wyrzucać jedzenia. Tego ananasa trochę zostało. Trzeba po prostu wszystko połączyć. Mamy wykorzystane masło orzechowe, które pójdzie sobie do szkła. Mamy sos sojowy. Dosłownie. Ja to robię na oko, kochani. Jak sobie wpiszecie w Google sos orzechowy, na pewno Wam wyjdzie. Dużo lepiej niż mi. To trzeba tak mniej więcej połączyć. My to zaraz będziemy podgrzewać, ale ja to chcę wszystko na patelnię dodać razem. Do tego troszkę wody, u mnie to będzie półtorej łyżki i ja walę prosto z kranu i też piję wodę prosto z kranu. Do tego łyżka, łyżeczka, łyżka, łyżeczka, bo mała. Mm, dobry, dobry miód. Sula. Jak będziecie na Etnie, koniecznie musicie kupić miód Sula. No, troszeczkę więcej niż troszkę dodałam. No.
Z racji tego, że to masło orzechowe jest tak stałe, to się nie chce połączyć, ale to nie szkodzi, bo my to sobie wrzucimy na patelnię wszystko. Tak sobie to... Hop! Co, kochaneczko moja kochana? Myślę, że na spokojnie, bo to jest trochę więcej niż taka standardowa szklanka. Na jedną porcję ryżu, dwie porcje wody, ale najpierw go wypłuczemy. Sos wygląda tak. Myślę, że fajnie, bo jest taki naprawdę no mega kremowy i jest pyszny. Tutaj jest właśnie ta resztka masła orzechowego, jedna duża łyżka, łyżka, łyżka sosu sojowego, łyżeczka miodu i tutaj stopniowo dodawałam wody, bo w zależności od tego, jakie macie masło orzechowe, taka będzie konsystencja właśnie. Dziś jeszcze, chociażby sam diabeł miał mi drogę zastąpić, musimy iść na, świetnie wyglądam, na siłownię, dlatego że mam powrót, po, co ja mówię? Mam problem z powrotem do systematyczności po powrocie z wakacji i dzisiaj idziemy i robimy trening góry ciała. Jestem absolutnie martwa, dlatego zaraz zrobię pielęgnację, wejdę pod prysznic i idę do spanka. Dziękuję Wam, ściskam, pozdrawiam, błogosławię.